Dobra, witam serdecznie. Ciemno jest niestety w samochodzie, więc o tak może będzie mnie lepiej widać tutaj od światła. No wreszcie przyjechałem, wreszcie jestem, także pora się tutaj troszeczkę zapoznać, jak to w ogóle tutaj wygląda, o co tutaj chodzi. Może tak sobie zróbmy kamerkę. No nie wiem, czy będzie cokolwiek widać, a może lampę spróbuję włączyć, da się tutaj? Włącz lampę błyskową. O, mamy super. Kierownica chodzi naprawdę wybitnie, przyjemnie. Jest te wspomaganie. No naprawdę to jest poezja, jeśli chodzi o sterowanie, kierowanie. Sterowanie to później będziemy, jak będziemy jeździć. Jedną ręką to robię, bo drugą trzymam telefon oczywiście. Oczywiście DU, FSO. Podstawowe informacje. 253 tysięcy przebiegu. Ta dioda, na razie rozkminiliśmy, że jakoś się zapala, kiedy ja tutaj te światła włączę. Zaraz to było chyba te, tak? Zobaczmy. O, i zgaśnie, kiedy ja włączam światła. Kiedy ja włączam światła. Więc nie wiem, o co tu chodzi. Czy żarówka któraś nie działa, czy co? Nie wiem. No nie wiem, jeszcze tego nie rozkminię. Muszę sprawdzić, co ona ogólnie oznacza. Jest przekreślona, taka jakby, jeszcze raz zapalę, przekreślona jakby taka okrągła, przekreślone kółko jakby takie, nie? Jakby żarówka właśnie, czy coś, no właśnie ciężko powiedzieć. Sprawdzę to później w tej książce. I tutaj był taki, teraz tego nie ma, tej kontrolki od hamulca. Może spróbuję zahamować, może się zapali, ale nie, nie ma tego w ogóle. Nie wiem, właśnie wtedy tam była. Się zapalała. No zobaczmy, co jeszcze tutaj. Ja się dopiero zapoznaję z tym autem, także mam na to dużo czasu, nie śpieszmy się. W następnym tygodniu oczywiście idę na egzamin, także też życzcie mi szczęścia. Witamy teraz retro gry. Mariowski mówi, o Polonezik. Marcin Ozlański, super fura. No kurde, stary, to jest takie moje całe marzenie, na którym ja od 14 roku życia marzyłem i mam w końcu to. <laughs> Ja pierdolę, ja nie wierzę po prostu, naprawdę. Że to, i to dzięki wam, ja zrobię osobnego live'a, czy jakąś kartkę tu wydrukuję z tymi osobami, które wpłaciły, bo ja na razie naprawdę nie dociera do mnie, że to już mamy. Serio, to jest nie są wygłupy, tak jest. Jeszcze włączę lampę i od razu z góry mówię, że może w każdej chwili zerwać live'a, ponieważ mam tylko 42% baterii, więc jakby coś, to napiszcie na czacie, jeśli zerwałoby live'a. Dobrze? Tutaj się pyta Retro Kaszub, czy diesel, czy benzyna. Benzyna i gazu niestety nie ma, bo by się przydał w sumie dla odmiany. Raz gaz, raz benzyna, no ale butla była, tylko została wymontowana, ale w bagażniku podobno jest, znaczy jeszcze tam nie zaglądałem, nie, podobno jest no instalacja, jak przyczepić tę butlę, zobaczymy. Marcin, sprawdź, ile cofnęli mu licznik, jak 100 tysięcy to nie ma źle, będzie chodził nawet jakby więcej. Po co ktoś w Polonezie miałby tutaj licznik mu zmieniać? Jestem trzecim jego właścicielem teraz. I jest Kuba, siemanko. Dobra, jak teraz chodzi tutaj, pokażcie mi.
Zobaczmy to. Aha, to mamy tylną szybę, ok. Chyba są trzy fazy, jak ona się tutaj rusza. Dobra, to tu naciskam, nie? Co to jest to? Światła chyba. Chyba to są... Zaraz, to są chyba przeciwmgłowe, jeśli dobrze pamiętam. Jeszcze się uczę, proszę się nie śmiać. Tu jest oczywiście zaślepka. Nie wiem, do czego służyła w jakichś dodatkowych wersjach, albo co tu można było domontować. To jeszcze nie wiem, co to jest. Na razie nie chcę tego przełączać, bo nie wiem, co to jest, możecie mi powiedzieć. Tu jakieś w ogóle kable zwisają, bezpieczniki, takie bezpieczniki chyba jakieś, czy co to. Nawet nie widzę, bo ja... Wy z telefonu teraz więcej widzicie niż ja, bo ja nie chcę tam się schylać. Tu chyba otwieramy... Czekaj, to maskę otwieramy, czy to jest bagażnik? Czekaj, muszę aż zobaczyć. Maskę, tutaj otwieramy maskę. Co tu jeszcze? Tu otwieramy bagażnik. Zaraz go sobie otworzymy, zobaczymy, co tam tego jest. Tu jest regulacja fotela. Oczywiście ja później nagram profesjonalny już film, tak nie taki byle jaki. O, teraz to dopiero zauważyłem, patrzcie. <laughs> Ciekawe, czy da się to jakoś przykręcić. No cholera. No nie wiem, zobaczymy. To dopiero teraz to zauważyłem. Łe, to trochę słabo. Zobaczymy. Oczywiście klamki białe, to tak jak w każdym Polonezie. Czekaj, zamkniemy drzwi, żeby zapaliło się światło. O, z drugiej strony oczywiście też biała. Zaraz będziemy sprawdzać dalej, czy kto tam, co tam ktoś pisze jeszcze. Kuba, siemanko, co wcześniej stanęło na live? Dopiero przed chwilą wróciłem do domu. Dopiero przed chwilą. Tak długo jechaliśmy. Ile dałem? Pyta się Retrogry. 1500 zł. I to samo pyta Mariowski. 20, moje 12A, ćwiartka na liczniku przebiegu. No i dobra. Nie jest tak źle. Już gorsze są samochody. Dobra, moje 12A, moje może ewentualnie przeciwmgielne przednie z... No nie wiem, w zaślepce. Przednie, aha, halogeny ci chodzi, halogeny, bardzo możliwe. Miku Miku, siemanko, Seba. Polak płakał, jak sprzedawał. No miły był ten pan, nie płakał. Czekaj, a czemu znowu teraz lampka mi się nie świeci? O, tutaj coś jakaś... Te drzwi chyba nie do końca je domknąłem. O, teraz jest elegancko, pali się lampka. Zobaczmy, czy... Co to jest jeszcze tutaj? To są też przeciwmgłowe chyba światło. To czemu tu też są jeszcze takie? Jeszcze tego nie rozkminiłem, muszę to w instrukcji zobaczyć, czym się różni to od tego. Nie wiem, możecie przy okazji podpowiedzieć. To jest ogrzewanie tylnej szyby, jeśli dobrze pamiętam. Tak, i tu się... O Jezu, przepraszam. I tu się zapala właśnie dioda, zaraz wam pokażę. O. Tutaj ta... O, przepraszam. <laughs> Dobra, tu się zapala, o. Ogrzewanie tylnej szyby. Właśnie muszę, nie pamiętam dokładnie, które były przeciwmgłowe, te czy te. Muszę to sprawdzić. Bo drogowe będą chyba tutaj. Zaraz to też będziemy sprawdzać. Awaryjne. Nawet jeszcze nie sprawdzałem, czy wszystkie kierunkowskazy chodzą. Chodźcie sobie, zobaczymy.
No, z przodu jest gancegal. Z tyłu? Z tyłu też jest w porządku. Jak przerwie live, to dlatego, że telefon mi się rozładował, także będziecie wiedzieć dlaczego. Dobra, spróbujmy jeszcze tak. O. <laughs> Znowu coś tutaj z tą lampą jest. O, teraz zaskoczyła lampa. <laughs> Dobra, będzie fajnie, będzie fajna zabawa na tym kanale. Czytamy dalej. Wyłączmy może sobie już awaryjne. O, po co mają tam mrygać. Powiedz proszę, że chociaż serducho silnik ma zdrowy. Wygląda, że tak, no. Fajnie, że nadajesz, mówi Mr. Larkin. Jaki kolor ma? Zielony, taki ciemny. Pokażę go jutro jeszcze tak w dzień. Widzę, <laughs> że jesteś zadowolony, Marko. Jest elegancko! Jestem zadowolony! Normalnie rewelacja, pod igły! Tak o! I znowu zgasła lampka. Czemu to się jakoś gasi? <laughs> Dobra, <laughs> Krzysiek Wójcik, siemanko. Szafran, pięknie chodzi silnik. Pięknie, popatrz! Aaaa, <laughs> tutaj. <laughs> Po prostu poezja jakaś. Seba, takie gadżety, jak jest bez samo... Dobra, nie będę tego czytał. Teraz maluchu kupuj. No malucha to Blacksonowi kupimy, nie? Polonez elegancki, mówi Kuba, tak jest. <laughs> Czy jesteś zadowolony z zakupu, stary? To jest najlepszy dzień w moim życiu w ogóle w tym momencie. Najlepsze urodziny. Dzisiaj mam urodziny. 32. Jest to moje najulubieńszy dzień w życiu. Elegancki, mówi <laughs> Maser, no. No, przyjedziemy. Ja zapraszam was wszystkich, to pojeździmy sobie tym. Zapraszam wszystkich. A tych, którzy wpłacali też tym bardziej. Ja zrobię potem live'a, przeczytam wszystkie te osoby, które wpłacały te donaty. To jutro <laughs> postaram się. Jeszcze zremontuję materiał, który nagrałem kamerą, jak jechaliśmy, jakie przygody mieliśmy po drodze. Uhuhu, nagram wam to, pokażę. Szafran mówi wszystkiego najlepszego. Dziękuję, kłaniam się. Fajne alusy ma. No, fajne, fajne. No, ale aczkolwiek wolałem kołpaki, ale alusy jeszcze lepsze. Może nie domykaj drzwi, wtedy nie będzie lampka przygasać. No właśnie, jeszcze nie czaję, o co tu chodzi. Wyglądasz na Max 25, no tyle oficjalnie mam. Czy mam prawko? Idę po niedzieli się zapisuję. Znaczy już nawet jutro się chyba zapiszę i po niedzieli. Zależy, kiedy będzie wolny termin, się zapisuję na egzamin. No dobra, co jeszcze ja tu mogę pokazać? Ta lampka tak naprawdę tutaj beznadziejnie daje, po prostu wam powiem. To jest o ta lampka, ona tak naprawdę słabo oświetla ten samochód. Trzeba może tu coś wymienić, nie wiem. Ale jak się nagrzewa, stary, uuu. Słuchać ekscytację, Marko, no. <laughs> Niku Miku. Najlepszego Axel, powodzenia z prawkiem. No damy radę! Damy radę, stary. Trzymajcie za mnie kciuki, ja za pierwszym razem to zdam, zobaczysz. GSI czy GLI w końcu? Właśnie nie wiem. <laughs> Nie wiem, czy w dowodzie rejestracyjnym mam to wpisane. Zaraz zobaczymy. I od razu mówię z góry, jeśli naprawdę zerwię live, to dlatego, że mam 40% baterii. Może nawet już jest mniej, czekaj, już jest ile? 28, więc pewnie zaraz zerwię. Wybaczcie. Tu nie mam jeszcze ładowarki.
Ogrzewanie bym jeszcze wyłączył, czekaj, bo tutaj się zaraz uduszę. Czekaj, ja się zaraz tu uduszę. Jak tu wyłączać to? Lampkę włączmy. O, dajmy na off, bo tak gorąco jest w tym momencie. Jakie to jest eleganckie. Kurde, normalnie Poldon. Wadą jest to, że jest popękana tutaj ta półeczka, ta deska cała. Zobaczmy, co mamy w ogóle tutaj. Jeszcze nawet nie zaglądałem. <laughs> Kurde. Dobra, zobaczmy, czy ja mam w tym. Czekaj, może jest wpisane w dowodzie. Czekaj, czekaj, czekaj. To sobie damy tu na razie. Elegancki. Czekaj, może jest napisane czy GLI, czy GSI. Polonez Caro Plus, DU. 3 września 99, data rejestracji. O, tutaj. No, szukam tego, czy jest GLI. O ile to jest wpisane tutaj, no nie wiem. Na razie tak na pierwszy rzut oka nie widzę, wiesz. A tu może być, o, czekaj. Tu może być, czekaj. L, P, L, P, G, ale LPG przecież nie ma, czekaj. Wyostrzę. Nie widzę tutaj takiej informacji. Dobra, potem będę tutaj szukał tego. <laughs> No i dobrze. <laughs> Dobra, jeszcze jakie masz cele na ten rok? Przeprowadzka do Warszawy, trochę wrócić do biegania, do formy. Chyba tyle na razie, żeby nie za dużo. Które urodziny? 30, 32. Szafran. Ja jestem w podobnym wieku co ty, Axel. Jak się uda, to w tym roku też idę zrobić prawko. Wszyscy idziemy robić prawko. Nie ma lipy tutaj. Co my tutaj sobie myślimy? Co? Gorsi jesteśmy, zrobimy wszyscy. Shadowxy. Ja poluję na Borowicza, ale nie dam rady znaleźć, a ceny są koszmarne. Jak uda mi się w tym roku coś zarobić, to sobie kupujemy Borowicza. Jeszcze lepszego. Jakie radio ma, pyta Mariowski. Zaraz włączymy. Zaraz włączymy radio. Michał, nie chcę nic mówić, ale podejrzewam, że z 2500 to by się przydało przeznaczyć w miarę, by go zrobić. No tam jeszcze kasy trochę mam, więc przeznaczymy to. Czytamy dalej, czekaj. Moje, jak zaszaleję, to ci... To jeszcze zrobię ci C i walnie sobie Tatrę. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, wyłączyłem na razie silnik, bo już szkoda benzyny, po to zatruwać też środowisko. Czekaj. Aha, chłodnica chyba poszła, czy wiatrak od tam, który chłodzi ten silnik, bo słyszę, że hałasuje. Nie chłodnica, tylko wiatrak, przepraszam. Dobra, Axel to jest GLI z tego, co widziałem na filmiku. No bardzo możliwe. Do Warszawy dojechałby pewnie. W sensie, jak pokazywała silnik. A, to widzisz, lepiej wiesz niż ja. Axel, cieszę się <laughs> twoim szczęściem, Kuba mówi. No super, też się cieszę. To jest nasz wspólny sukces. No jest nasz wspólny sukces ten Polonez. I teraz do przodu będziemy robić następne YouTube'owe sukcesy tutaj. Seba, najlepszego z urodzin jakiego roku jest ten samochód? 99, ale grudzień, więc...